Widzenie w noc Walpurgi, czyli Złote wesele Oberona i Tytanii. Intermezzo. Dyrektor teatru. Dziś nareszcie w sferze czarów spocząć możem śmiało. Stara góra mokry parów sceną tu jest całą. Herold. W lat 50 złote gody, miłaż to ochota. Lecz gdy minie szał niezgody, milszą mi garść złota. Oberon. Duchy z szczytów i otchłani, dajcie znać w tej chwili, że wasz pan i wasza pani znów się połączyli. Puk. Puk tu leci, muska stopy i w kółko się kręci. Tłum sióstr pędzi za nim w tropy, rzeźko dzień ten święci. Ariel. Ariel szerzy wśród przestworów czyste, rajskie dźwięki. Nęci śpiewem moc potworów, lecz i mnogie wdzięki. Oberon. Niech z nas biorą przykład stadła, chcące wiecznej zgody, aby miłość dwojgiem władła, dość ich rozwieść wprzódy. Tytania. Jeśli mąż się czasem złości, żonie żyć z nim nudnie. Słać na północ jegomości, a ją na południe. Orkiestra tutti, fortissimo. Roje much i ćmy komarze z krewnych swoich zgrają, żaby w bagnie, świerszcze w jarze koncert odgrywają. Solo. Idzie kobziarz, niesie w tłum dudę z tępym nosem. Słyszysz? Zadą. Hum, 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 chropowatym głosem. Duch kształcący się dopiero. Brzuszek żabi, nóżki przątka, skrzydełka, podlotka. Nie ma jeszcze form zwierzątka, lecz jest już ramotka. Parka. Mały stęp, a skok wysoki, w wonnych sferach okresie. Dreptasz wprawdzie, lecz w obłoki lot cię nie uniesie. Ciekawy podróżnik. Jestżem w zwodnych masek gronie? Jakżem zdumią srodze, piękny bożku Oberonie, ciebież tu znachodzę?
Ortodoks. Nie zdobią go szpony, rogi, lecz nie ma wątpienia, że on, tak jak greckie bogi, z diablego plemienia. Artysta północny. Dziś zaiste tylko zbieram urywkowe szkice, lecz zawczasu się wybieram w włoskie okolice. Purysta. Co mnie licho tu przywiodło, mdłości wnet dostanę. Jak tu brudno, jak tu podło, łby niepudrowane? Młoda czarownica. Puder jest tak, jak zasłona dla bab, szpetnych całkiem. Przeto siedzę obnażona, świecąc czerstwym ciałkiem. Matrona. Takt mi nie pozwala z tobą sparzyć się i kłócić. Przyjdzie tobie rychłą dobą w ścierwo się obrócić. Kapelmistrz. Roje much i ćmy komarze, precz mi od tej dziewy. Żaby w bagnie, świerszcze w jarze, w takt wywodźcie śpiewy. Chorągiewka z jednej strony. Istnie tutaj, gdyby w wiecu, co tu chorzych dziewic, a młodzieniec przy młodzieńcu, każden by królewic. Chorągiewka z drugiej strony. Jeśli tych potworów razem ziemia nie pochłonie, przed wszetecznym ich obrazem umknę w piekieł tonie. Ksenie. Jako gryzki chmarą zwinną krążę wśród tych mrowi, pragnąc złożyć cześć powinną tacie szatanowi. Hennings. Patrz, jak zewsząd tłumnie biegną, jak naiwnie gwarzą. One w dobroć serca swego w końcu wierzyć każą. Musaget. Z tą czarownic liczną zgrają mogę ja się zgodzić. Te się pewnie łatwiej dają, niźli muzy wodzić. Ex-duch czasu. Z mądrym człekiem nie żal wczasu. Za mną ruszaj wnet. Broken, godny brat Parnasu, ma szeroki grzbiet. Ciekawy podróżnik. Cóż to za mąż wyprężony kroczy wzdłuż tych szczytów? Wietrzy coś na wszystkie strony, wietrzy jezuitów. Żuraw.
Nie mam sobie za czyn zdrożny łowić w mętnych wodach, toż dlatego mąż pobożny gości na tych godach. Światowiec. O pobożnym wszędzie pole, wszystko dźwignią jest do celu. Znajdą nawet w diablim kole sposobność do schadzek wielu. Tancerz. Otóż znowu ku nam płynie jakieś głośne grono. Cóż to będzie? Słychać w trzcinie brzmiące unisono. Tancmistrz. Jak się pręży ta czerń kusa, wyciąga, prześciga, krzywy skacze, tłusty susa, wierci się jak fryga. Skrzypek. Ta hołota jest bez miary na siebie zawzięta. Kobziarz ich tu łączy w pary, jak Orfej zwierzęta. Dogmatyk. Nic mnie do błędu nie skusi, wątpliwość nie spaczy. Diabeł przecie czymś być musi, bo jakże by był inaczej. Idealista. Fantazja w bujnym polocie dziś miary nie zazna, jeślim wszystkim tym w istocie zakrawam na błazna. Realista. Ciąży mi jestestwo moje i frasuje srodze. Po raz pierwszy dziś tu stoję na niepewnej nodze. Supernaturalista. Ja tu jestem wolny od trosek. Nie brak mi otuchy, z diabłów bowiem ciągnę wniosek, że są dobre duchy. Sceptyk. Gonią płomyk w kłębach dymu, łaknąc skarbu prawdy. Wyraz diabeł nie ma rymu, przeto wątpię zawdy. Kapelmistrz. Żaby w bagnie, świerszcze w jarze, nędzne dylematy. Roje musze, ćmy komarze, toż wy, muzykanty. Zwinni. Orszak tej wesołej młodzi sans sauci, beztroski się zowie. Dziś na nogach nikt nie chodzi, chodzim więc na głowie. Niedołężni. Niegdyś było pełne gardło, dziś się kęsem krztusim. Obuwie nam się podarło, boso biegać musim. Błędne ognie. Przybywamy z bagien, z błot, kędyśmy powstały. Mimo tego wśród tych rot niecim blask wspaniały.
Gwiazda latająca. Tlałam pięknym ogniem gwiazd wzniosłych sfer okresie. Dziś zalegam podły chwast. Ach, któż mnie podniesie? Grubianie. Na bok, na bok, gnie się kruchy mech i leśne dzwonki. Duchy idą, a i duchy mają tęgie członki. Puk. Nie stąpajcież, jakby słonie, wy niezgrabne twory. Najtęższymi w tym tu gronie niechaj będą zmory. Ariel. Wy na skrzydłach ducha lotnych lub na skrzydłach z piórek spieszcie za mną z miejsc tych błotnych na różany wzgórek. Orkiestra pianissimo. Mrok rzednieje, tuman ginie, rozchwiany, rozwiany leciuchnie, szelest w listkach, wietrzyk w trzcinie, wszystko milknie, głuchnie.